Tak dużej, tak ciężkiej i tak drogiej torby na moim warsztacie jeszcze nie było. Odkupiłem ją za 200 zł od znajomego hydraulika, który sprzątał swoje magazyny i uznał, że nie ma czasu bawić się w odzysk tego wszystkiego, bo terminy gonią. Nie ważyłem jeszcze tego w całości, no a i jestem bardzo ciekawy, jak to wyszło średnio za kilogram. Domyślam się już, że na pewno będzie więcej niż 2,50 za kilogram, no ale trzeba to przeliczyć. Dlatego wrzucę to na wagę, ale będzie ciężko, bo ona jest naprawdę ogromna, ale jakoś sobie poradzę. Dobra, widzimy się już przy ważeniu początkowym. Dobra, jest waga. Mam też taką większą skrzynkę, którą sobie najpierw wytaruję. Ona waży kilogram 646 gramów, ale robię tara. Teraz tutaj wrzucę sobie tę torbę jakoś. No matuchno. Dobra. I teraz razem ze skrzynką postawię to na wadze. Ale jest mega ciężka. Nie wiem, czy mi się to uda. Dobra. Chyba stoi. Gdzieś mi się to tutaj opiera. O, tu się opiera. Dobra, chyba stoi. I ile pokazuje waga? Przestań się bujać. 37 kg 788 gramów. No i to wszystko kosztowało mnie dwie stówki. Zaraz muszę przeliczyć, ile wyszło za kilogram. No i według mojego kalkulatora, zobaczcie, wyszło 5 zł 26 groszy za kilogram. Także sporo, to jest dwa razy więcej niż standardowa, ponad dwa razy więcej niż standardowa cena, którą płacę, czy na złomowisku, czy gdzieś tam indziej. Dlatego teraz pozostaje tylko wydobyć to wszystko z tej torby i pokazać Wam, co tam wpadło. A i sam jestem ciekaw, bo wszystkiego dokładnie nie widziałem. Nie będę po kolei każdej rzeczy wyciągał i pokazywał, bo tu na pewno będą rzeczy powtarzalne, dlatego wszystko wyrzucam na stół, lekko posegreguję i zobaczymy, z czym dzisiaj będę miał do czynienia. No i spójrzcie na te dobroci, posegregowałem to sobie na trzy główne kategorie. Tu są pompy, rozdzielacze, moduły jakieś chyba od piecyków gazowych. Tutaj drobniejsze zawory, jakieś kształtki, tak jak widać, polutowane. No i baterie, mosiądz pobielany, gdzieniegdzie trochę żółtego, ale tak to wygląda. Prawie 40 kg, dokładnie 38 już tak w zaokrągleniu.
No i jestem ciekawy, jak długo mi się zejdzie, żeby to wszystko tutaj ogarnąć i wydobyć z tego to, co najlepsze, czyli części zamienne, które, <laughs> jak wiadomo, jeszcze się przydadzą. No dobra, zabieram się za to po kolei. Przypuszczam, że na początek baterie, bo to jest wdzięczny temat, bardzo to szybko idzie. No a później po kolei, tak żeby ubywało. No jest roboty przede mną troszeczkę, dużo rozkręcania, dużo grzebaniny będzie tutaj z tymi pompami, ale miedziuchy do zasilenia depozytu będzie sporo. No dobra, moi drodzy, nie przedłużając, zabieram się za robotę, no i po drodze będę wam pokazywał, co już mi ubyło. Całkiem fajnie to dzisiaj idzie, w 20 minutek obrobiłem wszystkie baterie. Zobaczcie, tutaj jest tyle mosiądzu pobieranego, drugie 20 już za mną też przy obrabianiu tych drobiazgów. Tu też mosiądzu żółtego wpadło i troszkę miedzi, tutaj znal, ale to drobiazgi. No najwięcej czasu zejdzie mi się na pewno z tym, te pompy, dużo części plastikowych, no ale myślę, że wszystko jest do rozkręcenia. No taki czas operacyjny daję sobie ze 4 godzinki. Mam nadzieję, że w tym czasie mi się uda to wszystko ogarnąć, no ale najważniejsze pytanie zostaje, jaka będzie tego opłacalność, no bo 5 zł 26 groszy to jednak sporo, no i więcej niż do tej pory płaciłem, no ale zobaczymy, też trzeba to sprawdzić. A przy okazji obrabiania tych rzeczy to muszę wam wspomnieć o moich inwestycjach w kryptowaluty, bo troszkę tam się pozmieniało, także jedziemy z tematem dalej. No dobra, no to co się pozmieniało w tych moich inwestycjach? Ano zmieniło się to, że troszeczkę zaczęły rosnąć. Zaczęły rosnąć, to cieszy, ale też dokupiłem 3 nowe projekty za bodajże 280 albo 290 dolarów. Także dorzuciłem, miałem dorzucić jeszcze dwa, ale dorzuciłem 3. No i tak <laughs> z rozpędu sobie pomyślałem, że jeszcze ze dwa dokupię do równych 20. Jest tam w tej chwili zainwestowane bodajże 3206 dolarów albo 3208, jakoś tak. Możecie sobie spojrzeć, bo link jak zwykle zostawiam w opisie. No i zobaczymy, jak to dalej będzie się rozgrywało. No mam nadzieję, że niedługo będzie już na plusie, zobaczymy. Chociaż tak jak przewiduję nie tylko ja, że hossa potrwa gdzieś tak no pierwszy, drugi kwartał 2025 roku i wtedy na pewno będę po trochu, a może już nawet wcześniej jakąś część tych kryptowalut będę powolutku, powolutku sprzedawał, tak żeby później nie zostać z ręką w nocniku, że czekałem do ostatniej chwili, aż wszystko znowu spadło.
i nic <laughs> nie zostało. Na plusie oczywiście. Dlatego będę to śledził, monitorował, zresztą tak jak cały czas. Gdzieś tam na wykresy zerkam i patrzę, jak to się rozgrywa. Bitcoin po wyborach, ale tu też już Wam mówiłem, po wyborach w Stanach osiągnął swoje ATH, czyli all time high, najwyższą cenę do tej pory. Dlatego fajnie. No i teraz wszyscy wyczekują na... A tu jeszcze sobie ten mosiądz żółty wykręcę. Wszyscy oczekują na tak zwany alt season, czyli te wszystkie kryptowaluty poza Bitcoinem. Bitcoin będzie sobie stał mniej więcej w miejscu, gdzieś tam sobie delikatnie zaliczał korektę, a te wszystkie inne tak zwane altcoiny, czyli to, co możecie zobaczyć u mnie w portfolio, zacznie strzelać do góry. No, patrząc historycznie, zawsze tak było, ale nie musi to się wydarzyć teraz. Ale zobaczymy, jak będzie. Także powolutku, powolutku fajnie zaczyna się dziać i niech się dzieje. Ja zresztą każdego zawsze będę zachęcał do tego, żeby w coś inwestował. Niekoniecznie w krypto, bo w krypto to jest śliski temat, to jest rynek jeszcze młody i bardzo spekulacyjny, dlatego tutaj naprawdę trzeba dużo wiedzy, dużo opanowania, takiego, żeby nie reagować emocjonalnie, ale żeby jakąś tą dodatkową gotówkę gdzieś tam sobie lokować na lepsze lub gorsze czasy. Dlatego ja tak robię, a to, że inwestuję w krypto, to za chwilę, to po prostu taki mój wybór, dlatego mówię, każdy niech robi jak uważa, niech inwestuje w co chce, ale niech jakieś te swoje dodatkowe środki, jeżeli oczywiście jakieś tam dodatkowe środki są, żeby zawsze gdzieś tam chociaż drobne, bo ja zawsze powtarzam, że to drobne pieniądze mają i odgrywają największą rolę, bo to z nich robią się te większe pieniądze. Tak jak możecie patrzeć nawet na to, co ja tutaj robię, gdzieś tam sobie hobbystycznie i relaksacyjnie działam, no ale jakaś ta górka pieniędzy się uzbierała. No bo zobaczcie, 3200 dolarów to można powiedzieć, że to jest 12, no około 13 tysięcy złotych. I to jest wszystko z tego złomu. To jest wszystko z tego złomu, z odzysku, ze zbieractwa, dlatego <laughs> ja zawsze mówię, i znaczy zawsze mówię, no ten mój projekt taki, ten mój eksperyment od zbieracza do bogacza. No może, nie wiem, milionerem nie zostanę, ale Kto wie, może uda się te pieniądze właśnie ze zbieractwa pomnożyć. A jeśli stracę, to też mi jakoś tam żal. Wszystkiego nie stracę, to od razu wam mówię, że wszystkiego na pewno nie stracę, bo nie ma możliwości, żeby te wszystkie kryptowaluty nagle poleciały do zera i żeby nic na koncie giełdowym nie zostało. To raczej jest niemożliwe. Przynajmniej w moim odczuciu. Chociaż na rynkach finansowych wszystko jest możliwe, wszystko może się wydarzyć. Nagle z hossy może przyjść bessa, nagle z bessy może zrobić się hossa. Może się zdarzyć wszystko, ale no nie przewiduję, żeby w przeciągu pół roku nagle wszystkie kryptowaluty spadły do zera. Nie wiem, co by musiało się wydarzyć. Zresztą ja jestem troszeczkę ubezpieczony, bo tak jak też wam kiedyś wspominałem, mam też swoje takie prywatne portfolio, gdzie po prostu inwestuję inne pieniądze. A to po prostu jest taką czysto złomową inwestycją. Dlatego mówię, polecam zgłębić temat kryptowalut. Oczywiście nie namawiam, nikomu nie doradzam, żeby akurat inwestował w kryptowaluty, a jeszcze tym bardziej nie będę mówił jakie, absolutnie. Każdy musi podejmować swoje decyzje, świadome, przemyślane, a przede wszystkim oparte na jakiejś wiedzy. To jest podstawa. Ja zanim jakieś pieniądze w kryptowaluty włożyłem, to też już kiedyś mówiłem, 1,5 roku czytania, oglądania, zgłębiania tematu, żeby po prostu jakoś wiedzieć, jak się odnaleźć na tym rynku. Oczywiście popełniłem wiele błędów i wiele się na nich nauczyłem, chociaż wolałbym się uczyć na błędach innych, nie? Tak by było najlepiej. No ale cóż, nie straciłem, może nie zarobiłem tyle, ile mogłem zarobić, ale nie straciłem na poprzednich hossach. Także to się liczy. Ochrona kapitału to podstawa. No i dobra, pomalutku zbieram się <laughs> do finiszu, bo już zostały mi tylko te dwie pompy. Resztę rozłożyłem. Tu zobaczcie, jakie ładne stojany. Ciekawe, czy miedziane. No, wyglądają na miedziane. <laughs> Także już końcóweczka. Porozkręcam sobie te dwie pompy. Jedna jest tutaj stalowa, ta jest plastikowa, także oszczędności są jak najbardziej. Tylko nie tam, gdzie potrzeba. <laughs> No ale dobra. A jeszcze właśnie jeśli chodzi o oszczędności, inwestycje, No i takie tam ogólno <laughs> finansowo-warsztatowe tematy, to wam powiem, bo ostatnio jeden z was w komentarzu napisał, żeby poruszyć może trochę temat zarobków na YouTubie, bo to też jest jakiś pasywny dochód. No i faktycznie, tak pomyślałem o tym, kawał złomu fajnego, tak o tym pomyślałem, no i faktycznie, no jest to jakiś dochód pasywny, można powiedzieć. Nie jest on może jakiś duży, spektakularny, jakiś taki, żeby można było z tego żyć. <laughs> No niestety nie, ale jest to jakiś dochód, który też muszę wam powiedzieć, że gdzieś tam przeznaczam na jakieś też drobne inwestycje w tym całym moim eksperymencie. Także, ale ile zarobiłem na YouTubie, można powiedzieć, w tym roku, to zrobię taki film podsumowujący ogólnie, ile zarobiłem z tego mojego odzysku w tym roku i ile zarobiłem z YouTube'a. To zrobię taki film, ale gdzieś tam w połowie stycznia. Tak, żeby można było podsumować cały ten rok 2024. A w sumie jest co podsumowywać, wam powiem. Także chętnie zrobię taki film. Wypatrujcie, ale to mówię gdzieś tam w połowie stycznia przyszłego roku, tak żeby, no mówię, żeby już był cały ten rok zamknięty. No wiadomo, jeśli chodzi o YouTube'a, no to trzeba będzie się z niego jeszcze rozliczyć, tak jak i z innych przychodów tutaj warsztatowych. No ale rozliczenie jest od tego, co się zarobiło, więc na pewno straty żadnej, o jaka uparta, straty żadnej <laughs> na tym nie przewiduję. Także tak, a tylko <laughs> wam tak napomknę, że pierwsze pieniądze z YouTube'a, jeśli chodzi o mój kanał, dostałem w styczniu, nie w styczniu, w sierpniu 2023 roku. O, patrzcie, jaka zardzewiała, poczekajcie, o, puściła, dobra. Także to był sierpień 2023 roku i było to zawrotne złoty 57. To był mój pierwszy zarobek z kanału. <laughs> Także no później systematycznie te kwoty po troszeczku rosły, także fajnie, no i ale dobra, tak jak powiedziałem, w połowie stycznia, gdzieś tam, nie w połowie, po 20 stycznia, bo tak się zamyka, można powiedzieć, Miesiąc poprzedni, jeśli chodzi o rozliczenie YouTube'a. I taki film na pewno podsumowujący odzysk i podsumowujący zarobki z YouTube'a na pewno zrobię. No i <laughs> zobaczycie, jak to wygląda, bo co niektórzy myślą, że to jest takie dochodowe i że na tym kupę kasy można zarobić. No to do końca tak nie jest. No, są kanały, które mają tam miliony subskrypcji, miliony wyświetleń. One i owszem, zarabiają jakieś duże pieniądze, że mogą sobie pozwolić, żeby z tego żyć. No i tak, całkiem niechcący ucięło mi poprzednią myśl, ale kamerka dziwnym trafem się wyłączyła. Nie wiem, czy się nie przegrzała, ale nieważne. No ale po prostu chodziło mi o to, że no są kanały, które zarabiają kupę kasy, żyją tylko z YouTube'a, no a są kanały takie jak na przykład mój, które <laughs> hobbystycznie jakieś grosze do tego budżetu, w moim przypadku inwestycyjnego, gromadzą. No dobra, zobaczcie, uporałem się z tymi pompami, zostało 5 stojanów, szybko obcinam, wydobywam miedziuchę i... A tu jeszcze coś w środku zostało, no nieważne. Wydobywam miedziuchę i jedziemy z podsumowaniem, bo dzisiaj jest co podsumowywać, a sam jestem bardzo ciekawy, jak to będzie z tą dzisiejszą opłacalnością. Także ja się zabieram za cięcie i wyciąganie, wyłuskiwanie rudej. Mam nadzieję, że wszędzie ona będzie. No i widzimy się już chyba z wagą na podsumowaniu. No i zobaczcie, taka kupka miedzi z tych 5 stojanów od pomp. Także super, ona zasili no, oczywiście miedziany depozyt. Tutaj też trochę tej miedziuchy. No nie za wiele dzisiaj miedzi, no ale za to mosiądz żółty i mosiądz pobielany, no rewelacja. No ale zobaczymy, jak to będzie wagowo. A przy okazji jeszcze wam pokażę, że troszeczkę z paczek od jednego Roberta, drugiego Roberta i Marcina odzyskałem sobie już troszeczkę miedzi. Tu też jest około 2 kg i to na pewno też zasili ten biały worek, żeby dopełnić już te 5 kg 100 gramów jeszcze zostało. Także chcę to dopełnić i też ten temat zamknąć. No a dzisiaj powolutku zamykam temat tego hydraulicznego odzysku, no bo w sumie był najcięższy i najdroższy towar dzisiaj na warsztacie. Dlatego zaraz spisuję sobie aktualne ceny z Metalleo i ważę. A w sumie jest dzisiaj tylko aluminium odlew, miedź, mosiądz jeden i drugi. No trochę z nalu, ale to nie wiem, czy tam będzie z pół kilograma. No dobra, spisuję sobie ceny i zaraz widzimy się przy wadze na podsumowaniu. Mam już aktualne ceny, mam włączoną wagę, także zaczynam. No i na początek ta odrobina z nalu. On jest po 5,30, no pół kilograma. 5,3, 2,83 rozpoczyna dzisiejszy ten ranking. Dobra, teraz będzie aluminium odlew. Staruję wagę.
I aluminium odlew, tego jest troszeczkę. 2 kg 282 i alu jest po 6,30. I powiem Wam, że tylko cena aluminium się nie zmieniła, a reszta kolorku poleciała niestety trochę w dół. 14,38. Zapisuję 17,21. No to jeszcze sporo brakuje. No ale <laughs> zobaczymy, jak to będzie. Teraz mosiądz żółty. No i tu się zaczyna 10 kg 52 gramy, a <laughs> miesiąc oczywiście, mosiądz żółty po 21,10, także też lekko w dół od ostatniego razu. 21,10, no to jest 191 zł za mosiądz i on ładnie <laughs> załatwił zakup tej całej torby. Zapisuję, bo jest już ponad 200 zł. Dobra, teraz tak dla odmiany wrzucę miedź. 2 kg miedź w miksie po 31,40, czyli 64 zł i 6 groszy. Zapisuję 272 zł i 27 groszy. Dobra, i został jeszcze mosiądz pobielany, którego jest, powiem Wam, najwięcej. A, jeszcze złom, dobra, to za chwilę. Taruję taki duży pojemnik teraz, bo mosiądz pobielany właśnie w takowym mam. I jest na wadze 12 kg 292 gramy. Mosiądz pobielany po 18,50. 227 zł i 40 groszy. Po dodaniu 499 zł 76 groszy. I jak już mam taki pojemnik sterowany, to wstawię w wiaderku, ale mniej więcej waga tych pojemników jest podobna. Złomu 9 kg 394 gramy po 80 groszy. 7 zł 52 grosze dochodzi. Po zapisaniu jest 507 zł i 19 groszy. Także moim zdaniem bardzo się opłacało. No to dzisiaj 507 zł, czyli 307 na czysto w jakieś około 4 godziny. Tak jak zakładałem, tak mniej więcej to się dokonało. Także 150%. 150% na plus. No takiej lokaty <laughs> to chyba nie ma. Trochę pracy, trochę zabawy, relaksu przy okazji i jak widzicie, no znowu się opłacało. Czyli 56. odcinek serii Czy to się opłaca? Znowu na plus. Jest dobrze. Te wszystkie metale kolorowe oczywiście zasilą moje depozyty. Trochę martwi, że ceny spadły, ale w sumie ze sprzedażą mi się nie śpieszy, więc chyba to przetrzymam. Aczkolwiek dobrze by było troszkę kapitału odzyskać, no i ulokować je w moim kryptoprojekcie od zbieracza do bogacza i zobaczyć, czy dałoby radę jeszcze to trochę pomnożyć. Zobaczymy. Cieszy też, że wpadło trochę miedzi, bo z tą miedzią z paczek, którą też odzyskałem sobie po trochu, no myślę, że już te 5 kg i 100 gramów będzie, żeby dopełnić ten depozyt właśnie, który sobie tworzę, ten 100-kilogramowy, Na razie jest to połowa, brakuje tam właśnie 5 kg do połowy, do 50, żeby to po prostu odłożyć i temat zamknąć. No fajnie, fajnie, cieszą mnie te dzisiejsze zakupy i odzysk z nich, największe, takie jednorazowe, najdroższe, no ale zyskowne i to jest najważniejsze. No dobra, moi drodzy, żegnam się z wami tym optymistycznym <laughs> akcentem, z radością nieskrywaną na twarzy. No i widzimy się w następnych odcinkach. W tygodniu na pewno jakieś wpadną, co prawda krótsze, ale mam nadzieję, że też ciekawe. No dobra, także widzimy się w tygodniu. Miłego dzionka, miłego popołudnia. Do zobaczenia.